Cześć, z tej strony HAROLD 12 i dzisiaj chcę poruszyć temat, jak było we Włoszech i czy warto pojechać na wakacje we Włoszech, bo ja z wakacji, jak widać, wracam, mam tę koszulę Moniki, na urodziny dostałem <laughs> ostatnio. Ha, się cieszę tak z tej, kurde, koszuli, fajna koszula, o, włoska, patrzcie, smoki tutaj są, o. O, wujek Bigos powiedział, on wygląda jak smok, kurwa, o, zieje ogniem, o. No, ale propos tego, wujek Bigos ze mną tam pojechał do tych Włoszech i tak dalej. Czy warto ten? Od razu od 6 rano taki mój dzień, jak wyglądał we Włoszech. Włochy to bardzo cudowny naród. Jeżeli musicie jechać do Włoszech, to przygotujcie się, tam będą mile was odbierać w ogóle. Przyjedziecie, to od razu dostaniecie spaghetti takie na stole, o. Najlepiej spaghetti będziemy musieli jeść rano, najlepiej rano. Później jecie pierwszy obiad, później drugi obiad, trzeci, później zjesz tą kolację i wszystko będzie dobrze. Później robimy z wujkiem Bigosem wieczór, taki wyobraź sobie gwiazdy i tak dalej. Później robimy fiesty sobie w nocy. Jest pełno chłopów, dziewczyn, wszyscy normalnie jednak na wakacje, tylko Włochy. Bo jeżeli nie do Włoszech, no to gdzie ty chcesz pojechać? Do Niemczech, zarazić jakąś ospą, kurwa, albo innym czarnuchem. Nie można pojechać do Włoszech tylko, bo Włochy, no cudownie, tam euro się zarabia. To jest kolejny powód. Czemu nie możecie sobie pojechać do Turcji, bo gorąco tam od razu. A do Włoszech jest jeszcze goręcej. Jeżeli taki Janusz z Włoszech, a nie z Włoszech, do Włoszech przyjedzie, to od razu będzie lepiej. Po prostu jakby gdzieś tam w Kubie czy gdzieś się opalił, to był, no, lekko opalony. A jak przyjedzie do Włoszech, to będzie czarny. Pasuje wam taki układ przyjeść do Włoszech? Piszcie, kto był w Włoszech, kurwa, i będzie git. Jeżeli ty, mój widzu, przyjdziesz do Włoszech i wrócisz opalony z pieniędzmi i z dobrymi wspominami, że fiesta, każdy tańczy tam od razu, blisko morze, blisko wszystko, a Monika podaje spaghetti, wszystko i się cieszy, dobra. Radzę jak gdziekolwiek na wakacje, tylko Włochy. Nikt inny, tylko Włochy. Rozumiesz? Ha. Teraz myślę, że to na tyle w tym filmie, a więc jak wakacje, to tylko Włochy. Nawet telefon dostałem nowy od Moniki. Nie działa, bo zalało go, kurwa, <laughs> będę musiał zabić. Tak, także tyle w tym filmie, także cześć. HAROLD 12 Król.